Jak zostałem dziennikarzem? Jesteśmy już live?
Drodzy Państwo, no tak jak poprzednio, cały czas jest czwartek, pierwszy dzień dwudziestej czwartej edycji Międzynarodowego Festiwalu Krokus Jazz Festiwal imienia Tadeusza Errolla Kosińskiego. Gościmy dzisiaj na festiwalu zespół Omasta, Antoni Blumhoff i Paweł Kowalik. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj z nami. Okazji jest masa cała, bo jest nowa płyta, przebojem wdzieracie się na, na sceny polskie i europejskie. Moje pytanie brzmi tak, ponieważ mój ojciec pochodził spod Krakowa i chciałem się dowiedzieć, czy nazwa Omasta znaczy to, co kiedyś znaczyło słowo Omasta pod Krakowem. <laughs>
W sumie to tak.
A czy znaczyło coś innego niż myślimy, że znaczyło?
Właśnie.
<laughs> Bo...
Nie, no to, to, tak, znaczyło to, to jakby coś, coś lepiej, prawda? Coś lepiej.
A, no to, to, to jest
Aha, no to nie wiem.
Nie?
znaczenie, którego nie znaliśmy. Zna...
Zimnioki z omastą, tak?
A, no to, to tak, tak.
A, no to, no to znaliśmy dosłowne
Tak? O to chodzi.
Ulepszacz,
znaczenie.
Dosłownie, no właśnie, ulepszać, czyli, czyli ulepszacie.
ulepszacz, tak. Tak, staramy się ulepszać. Mam nadzieję, że nam to, mamy nadzieję, że nam to wychodzi.
Ulepszamy siebie codziennie.
Tak.
Mm.
<laughs>
No ja przyznam się, że moje wrażenia po wysłuchaniu waszej płyty Jazz Report from the Hood są takie, że rzeczywiście ulepszacie, bo jest to taka jakość na polskiej scenie muzycznej, może jazzowej, e, nowa, nowa.
Tak, no staraliśmy się w sumie y, zrobić coś, czego, czego jeszcze nie było, a może czego jest po prostu mało. Bo tak samo jak Łukasz właśnie, nasz menadżer, się do nas odezwał, y, to, to w sumie też no, z tego względu, że graliśmy coś innego niż wszyscy. Coś, co wcześniej chyba robili tylko E A P S i, i nie wiem, czy do dzisiaj E A P S i Błoto tego też tylko nie robią. Może troszeczkę rzeczywiście ta, ta scena się zmienia i jest troszkę więcej tych zespołów, które idą w taką muzykę, ale my jednak chcieliśmy ją jeszcze pokazać bardziej po swojemu.
Mhm.
I
Ja się przyznam też, że jako starszy człowiek trochę bardzo doceniam to, że gracie melodię, mimo, mimo tego, że ten groove jest jakby zabierający i jakby jest to pierwszy plan tego, co, co gracie, ale że są melodie i to, i to właściwie to jest wasza zasługa, prawda? Bo instrumenty, na których gracie, właśnie są do grania melodii.
Prawda. Staramy się jakieś tam melodie popisać do naszych numerów. No są, utwór Ankle Breaker na przykład jest takim popisowo-melodyjnym utworem. Bardzo, bardzo jesteśmy z niego zadowoleni.
no, jakby chodzi nam głównie o to, żeby pokazać, jak bardzo ten hip-hop z jazzem się zazębia, że to jedno z drugiego wynika i I, i czemu by, czemu by nie grać hip-hopu, jeśli gra się jazz i w drugą stronę, bo, bo to nie jest tak, że hip-hop wywodzi się tylko z jazzu. Dzisiaj też jest tak, że, że dużo z muzyki hip-hopowej przenika do jazzu i myślę, że to chcieliśmy też pokazać, żeby, żeby jednak tę myśl improwizacji, e, która wywodzi się z jazzu i, i ten prosty groove hip-hopowy jakoś fajnie złączyć i, i pokazać, że można zrobić coś nowego.
A co na to pan profesor?
Ja chciałem was, chłopaki, zapytać, bo inspiracje hip-hopowe są tutaj oczywiste i w wywiadach na ten temat mówicie sporo, a ja was chciałem zapytać o, o to, kto albo jacy artyści, i to artyści międzynarodowi, ale być może polscy również, jeśli są tacy, są obecni w waszej muzyce. Z takich artystów, którzy powiedzmy wywodzą się albo działają w, na scenie bardziej mainstreamowej.
Mainstreamowej, to znaczy jazzowej?
Mainstreamowej, jazzowej scenie, no bo wiemy, że hip-hop jak gdyby też nie wziął się z powietrza, wynika to jak gdyby artyści hip-hopowi też byli bardzo mocno sceną jazzową amerykańską zainspirowani.
Mhm. Mhm.
Jak to wyglądało u was?
No, no u mnie, no, z takich żyjących artystów, no to dużo się inspiruję Eleną Pinderhughes, flecistką, yy, nawet niekoniecznie jej graniem, tylko po prostu jej osobą, że ona istnieje. To mi bardzo, bardzo mi pomogło odkrycie jej, kiedy tak szukałem siebie w tym flecie, e, więc jest to artystka, która jest bardzo dużą inspiracją. Tak samo jej współpracownicy, czyli Christian Scott e, i, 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 i tym podobni ludzie.
No ja myślę, że ciężko tak wymieniać, bo raczej każdy z nas ma też trochę inne inspiracje. Jest napa- na, naprawdę wiele, no, no nie wiem, tak jak dla mnie Miles Davis czy, czy Roy Hargrove, to też pokazuje, jak oni pchali tę muzykę do przodu, że, że nie tkwili ciągle w tym samym punkcie, tylko jednak cały czas starali się robić coś nowego. I Miles, który zaczął od bebopu, skończył tak naprawdę na hip-hopie. I, i tak samo Roy. Także no myślę, że tu du- dużo inspiracji. No Wayne Shorter, Herbie Hancock, od, od takiego jazzu modalnego. No naprawdę, to każdy słucha trochę czegoś innego, razem się gdzieś tam zarażamy tą muzyką. Ja poznałem inną muzykę dzięki Antkowi, dzięki Nikodemowi, każdy troszeczkę coś innego wniósł i to też słychać chyba w naszej muzyce, że staraliśmy się dojść do takiego kompromisu.
Zawsze się ja i myślę, że wszyscy inspirowaliśmy artystami, głównie którzy całe życie pchali do przodu.
Tak, tak, no.
Raczej nie takimi jakimiś, no bez zastoju, bo to jest coś, to mnie to osobiście zawsze inspirowało, bo bardzo często zmieniałem subkultury, zmieniałem gatunki muzyki, które mnie inspirowały, z których słuchałem i kiedy w mojej edukacji muzycznej szukałem czegoś podobnego, żeby się czuć, że do czegoś przynależę i, i tak to u mnie było.
Tak, no.
Myślę, że u chłopaków jest to taki wspólny mianownik, po prostu artyści, którzy się zmieniają.
To chęć szukania po prostu, nie?
Tak.
Super, że jesteście z nami. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. E, Kochani, o dwudziestej pierwszej Klub Kwadrat, Omasta. Dzięki.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.